Usiądźmy, wysłuchajmy ogłoszeń. Za chwileczkę zaprosimy do stopni ołtarza rodzice z dzieckiem, którzy obchodzą pierwszą rocznicę urodzin i Chrztu Świętego, a po mszy świętej wszystkie dzieci do stopnia ołtarza po Boże błogosławieństwo. Dzisiaj, jak zapowiadaliśmy, wychodząc z kościoła, można będzie złożyć ofiarę na paczki, które przygotowujemy dla dzieci, które uczestniczyły w tegorocznych roratach. Tych paczek przygotujemy około setki. Powiedzmy tak, dzieci jest zdecydowanie mniej na roratach w tym roku. Powiem tak też, że w jakimś sensie to wina każdego z nas, bo jeżeli nie przypilnujemy, nie przyjedziemy z dzieckiem, to dziecka po prostu nie ma. Nauka dla przyszłości. Trzeba, moi kochani rodzice, pilnować tych spraw i jak tylko możemy z dzieckiem uczestniczyć w przygotowaniu właśnie poprzez roraty do tych pięknych świąt. We wtorek na godzinę osiemnastą zapraszamy na spotkanie członków Parafialnej Rady Duszpasterskiej. Spotkanie odbędzie się na plebanii. W środę natomiast po mszy świętej zapraszamy wszystkich chętnych do pomocy przy przygotowaniu kościoła do świąt Bożego Narodzenia. Dziękujemy ofiarodawcom choinek i strażakom i wszystkim tym, którzy pomagali, aby te choinki wyciąć, przywieźć, postawić w kościele. To nie było takie proste. Widzimy, jak ciężko jest małym samochodem dojechać. Dziękujemy i ofiarodawcom, i dziękujemy wszystkim tym, którzy na tym etapie nam pięknie pomogli. W środę dalsza część. Zapraszamy i starszych, i młodszych. Wszystko będziemy mieć podzielone, co kto może zrobić. Jak nas będzie więcej, to jest i więcej myśli, koncepcji i wydaje się, że w miarę szybko i ładnie przygotujemy Kościół na święta. W czwartek od godziny dziewiątej odwiedzimy naszych chorych. Jeżeli jest ktoś poza listą, kto jest chory, starszy, a nie może przyjść do kościoła, a chciałby pojednać się z Panem Bogiem, to w czwartek od godziny dziewiątej rozpoczniemy odwiedziny przedświąteczne chorych. W piątek rozpoczniemy Dzień Pokuty i Pojednania w naszej parafii. Okazja do spowiedzi od piętnastej do godziny dwudziestej z przerwą między siedemnastą a osiemnastą na mszę świętą. Także to jest w piątek od piętnastej do dwudziestej. Zachęcamy, żeby jak najwięcej przyszło właśnie w piątek i będzie jeszcze okazja w sobotę yy, po mszy świętej od dziewiątej do godziny trzynastej. Także każdy, kto będzie chciał, kto predestynowany jest do rozgrzeszenia, moi drodzy, niech przyjdzie, bo na pewno się wyspowiada przed świętami. Prosimy rodziców, dziadków przypomnieć dzieciom, młodzieży istotą świąt Pojednanie z Panem Bogiem i z drugim człowiekiem. Dlatego Pan Jezus czeka w konfesjonale. Piątek, sobota, powiadam, każdy, kto przyjdzie, jeżeli spełnia pięć warunków dobrej spowiedzi, zostanie rozgrzeszony i z czystym sercem będzie pięknie przeżywał święta. W sobotę przypada Wigilia na uroczystości Narodzenia Pańskiego. Pamiętajmy o chrześcijańskim wymiarze wieczerzy. Nie zapominajmy o modlitwie, o czytaniu fragmentu Ewangelii o Bożym Narodzeniu, dzieleniu opłatkiem, wspólnym kolędowaniu. Właśnie może mniej słuchać, ale wziąć książeczkę czy teksty kolęd i pośpiewać w rodzinie kolendy. Posłuchać też można, ale bardzo ważne jest, by w tych dniach Bożego Narodzenia oktawy te kolendy także śpiewać w naszym domu. Do dzisiaj, moi drodzy, w moich uszach brzmi właśnie ten, te kolendy, które śpiewali dziadkowie, rodzina, bliscy i tak dalej. Trzeba to kultywować. Słuchanie jest piękne, ale trzeba też własne otworzyć usta i wyśpiewać w tą wiarę, że Bóg prawdziwie się rodzi. Przypominamy, że w Wigilię nie ma mszy świętej popołudniowej o siedemnastej. Jest natomiast msza święta rano o godzinie ósmej. Serdecznie zapraszamy wszystkich na mszę świętą pasterską, która będzie o godzinie dwudziestej czwartej. W przyszłą niedzielę, jak już powiedzieliśmy, uroczystość Narodzenia Pańskiego, msze w porządku niedzielnym, nie będzie natomiast mszy świętej rannej o siódmej, bo jest o dwudziestej czwartej, także dziewiąta, jedenasta i piętnasta trzydzieści. Zachęcamy wszystkich do czytania Pisma Świętego, prasy katolickiej, jest tam y, złożona. Są także do wzięcia świece Caritasu, to jest dzieło wigilijne pomocy dzieciom. Ostatnio zabrakło opłatków, jeszcze jest troszeczkę też w zakrystii, można się zaopatrzyć. Wszystkim składamy serdeczne Bóg zapłać za złożone ofiary. Nie zdążyłem dziś tego powiedzieć. Dziś trzecia niedziela, te ofiary są w sposób szczególny na naszą parafię. Wiemy o inwestycji, którą chcemy rozpocząć pierwszego marca, jak wszystko pójdzie dobrze. Teraz modlimy się, żeby ten śnieg nie zawalił tego dachu. Myślę, że jakoś Pan Bóg to ochroni wszystko. Jak powiedziałem, pierwszy etap polega na tym, kupujemy materiał. Materiał na dzisiaj kosztuje siedemdziesiąt dziewięć tysięcy. Do dzisiaj z ofiar na ten cel zebraliśmy dziesięć tysięcy tam z małym hakiem. Bóg zapłać wszystkim za ofiarę, kto może, niech wesprze. No takie są etapy tego. Będziemy chcieli po prostu to od marca, jak wszystko pójdzie dobrze, rozpocząć i, i, i dokonać tego remontu. Rada Rodziców, uczniowie i nauczyciele zapraszają na kiermasz świąteczny do nowej sali gimnastycznej w szkole podstawowej w Międzyrzeczu Górnym. To się rozpoczęło od dziesiątej. Kto może, dyrekcja, nauczyciele, uczniowie zapraszają do naszej szkoły.
Moi drodzy, ten tydzień taki zabiegany, zagoniony, wiele spraw z tego listu, który biskup do nas skierował. Pamiętajcie, abyśmy nie zgubili w tych świętach tego, co najważniejsze. Odnowy duchowej, przygotowania serca, by Chrystus narodził się w naszych sercach i w naszej rodzinach. Teraz poprosimy rodziców z dzieckiem, którzy obchodzą pierwszą rocznicę urodzin i Chrztu Świętego. Prośmy Boga Ojca o Twoje błogosławieństwo na chrzcin dziecka, aby chrzestnych list. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, który zrodzony przed wiekami, chciałeś w obecności być dzieckiem i miłujesz niewinność tego wieku. Ty z miłością uczyniłeś i błogosławiłeś przedstawione dzieci. Racz to dziecko na czas uroczyst swoim błogosławieństwem. Spraw, aby złość nie odmieniła jego umysłu oraz rodziców, aby wzrastając w latach w łasce mądrości, komu się Tobie podoba, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Bóg Wszechmogący, dawca życia doczesnego i wiecznego, niech błogosławi rodziców tego dziecka, aby przykładem postępowania doprowadzili swoje dziecko do dojrzałego życia chrześcijańskiego. Amen. Bóg, który miłuje wszystkich ludzi, niechaj leczy łaskawie na krewnych światu wszystkim zgromadzonych, niech ich strzeże od złego i darzy pokojem. Amen. Błogosławiłeś Jezus Gospod. Jeszcze przed błogosławieństwem ogólnym dzisiaj chrzest i roczek z tego względu, że później przypada to w czasie świątecznym. Cieszymy się z rodzicami, którzy ochrzcili swoje dziecko, wzięli z domu poganina, chrześcijanina, przynoszą, oby tak już zostało na zawsze. Tutaj rodzice, którzy się już cieszą, że dziecko ma roczek, różne etapy. Moi kochani, starajcie się teraz, w przyszłości w sposób szczególny dawać swoim dzieciom jak najlepszy przykład. Bądźcie pierwszymi wychowawcami swoich dzieci, a wtedy one w przyszłości spokojnie wybiorą tą drogę, na którą dziś ich wprowadziliście czy rok temu. Niech Pan Bóg nam wszystkim błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Oto Pan Bóg przyjdzie, z rzeszą Święty k nam przybędzie, wielka światłość dzień ów będzie. Alleluja. Oto Pan przyjdzie, z rzeszą świętych k nam przybędzie, wielka światłość dzień ów będzie. Alleluja. Oto Pan przyjdzie, z rzeszą świętych k nam przybędzie, wielka światłość dzień ów będzie. Alleluja. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami.